Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś zapraszam Was na tematykę jedzeniową, czyli o tym, jak jeść zdrowo, smacznie i w miarę tanio. Będą to rady, które stosuję u siebie na co dzień w domu, które się u mnie sprawdzają. Mam nadzieję, że tutaj wykorzystacie jakąś radę u siebie, żeby zaoszczędzić, ale też właśnie, żeby jeść zdrowo i żeby przede wszystkim nie spędzać przy garach zbyt dużo czasu. Zacznijmy od tego, że tak jak i w Polsce, tutaj ceny w Niemczech wielu artykułów podstawowych, takie, które na co dzień kupujemy, wzrosły. Natomiast no nie da się ukryć, że w Polsce zdecydowanie te podwyżki są większe. Ja jeszcze tak z 4 miesiące temu, może tam pół roku temu, płaciłam za takie tygodniowe zakupy między 50 a 70 euro. To wszystko zależy od tego, czy kupowałam takie produkty jak kawa, które są wiadomo droższe, ale które kupujemy raz na jakiś czas. Jeżeli tak było, no to wiadomo, że ten rachunek był wyższy, ale tak przeciętnie powiedzmy 60 euro w tygodniu wydawaliśmy na zakupy. Teraz ta kwota wzrosła do tak 80. Jeżeli właśnie kupujemy kawę albo jakieś takie inne produkty, które kosztują więcej, ale kupujemy je raz na jakiś czas, no to ten rachunek potrafi sięgać nawet do 100 euro. Więc teraz tak między 80 a 100 euro tygodniowo wydajemy na zakupy. I tak uważam, że to nie jest dużo, szczególnie patrząc na to, jak duże robimy zakupy, jakie produkty kupujemy, myślę, że ta cena jest w miarę jeszcze taka przystępna. I o tym właśnie dzisiaj, jak kupujemy, żeby jeść zdrowo, żeby jeść smacznie, żebym nie musiała przy garach stać długo, no i żeby te rachunki przy kasie nie były aż takie <laughs> przerażające. Zacznijmy od tego, że najważniejsze jest to, żeby rozsądnie zrobić zakupy, ale żeby najpierw je też zaplanować. O tym, jak planować posiłki, ostatnio pojawił się film, więc zapraszam Was do niego serdecznie, jeżeli go jeszcze nie widzieliście. Ale myślę, że to jest klucz do sukcesu. Jeżeli macie plan, że idziecie na zakupy i wiecie, co w najbliższym okresie czasu będziecie gotować, no to też przy okazji wiecie, co musicie kupić. Najlepiej, jeżeli macie listę zakupów, wtedy do koszyka nie trafiają rzeczy, które Wam są niepotrzebne albo które nagle wpadły Wam w oko albo w ogóle nagle macie na nie ochotę. Polecam też chodzić na zakupy najedzonym, wtedy unikniecie właśnie takich pułapek, że nagle krzyczy do Was cena, że jest, wiecie, promocja na coś, przestaną Was kusić pączki albo wszelkie inne przekąski, które są już gotowe, wystarczy po nie sięgnąć, zapłacić i zjeść. Więc tak, zakupy <laughs> robimy zawsze, kiedy jesteśmy najedzeni i dobrze jest mieć listę i właśnie wiedzieć, co będziemy z tych zakupów później gotować. Kolejna rzecz to oczywiście korzystanie z promocji. Każdy lubi korzystać z promocji, bo każdy chce oczywiście zaoszczędzić, natomiast promocje potrafią też być pułapką. Jeżeli kupujemy to, co jest nam niepotrzebne, to, co w danej chwili nam wpadnie w oko, to logiczne, że będziemy na takich zakupach wydawać więcej pieniędzy. Ja robię tak, że planuję sobie posiłki i też przeglądam prospekty sklepów w niedzielę, bo dostaję te gazetki reklamowe gdzieś tam koło piątku, czasami w sobotę, więc w niedzielę mam z rana czas, żeby przygotować sobie listę zakupów, listę posiłków i przy okazji przeglądam gazetki w poszukiwaniu ciekawych promocji. Ale właśnie to jest poszukiwanie takich promocji na takie artykuły, które wiem, że w danym tygodniu wykorzystam, że one będą mi potrzebne do przygotowania obiadu, czy tam śniadania albo kolacji. Rzadko kiedy kupuję w promocji takie rzeczy, które nagle mnie zainteresują. Staram się nie kupować słodyczy w promocji, bo wiecie, jak coś w domu macie, to was bardziej kusi. Ja nie jestem fanką słodyczy, ale jak wiecie, w domu leży czekolada, no to mam na nią bardzo wielką ochotę i ona potem bardzo szybko, niestety, ale znika. Więc takie produkty, które nie są pierwszej potrzeby, które nie będą mi potrzebne do właśnie gotowania w najbliższym czasie, staram się ich po prostu nie kupować. Wiadomo, raz na jakiś czas, jak się trafi jakaś słona czy słodka przekąska jeszcze w przecenie, no to jest ok. Natomiast na co dzień staram się takich produktów nie kupować. Po prostu, bo po pierwsze są niezdrowe, a po drugie właśnie, jak je już w domu macie, to tym bardziej one kuszą. No i też wydajecie na nie pieniądze często niepotrzebnie. Następnie internet. Mówiłam Wam właśnie w tym odcinku, gdzie opowiadam, jak planować przepisy, że internet jest wielką skarbnicą wiedzy. Warto go wykorzystywać, jeżeli nie macie pomysłu na jakiś składnik, który w domu już macie. Kupiliście go właśnie na promocji, nie wiem, czasami się zdarza, że coś dostajemy w gratisie, albo po prostu mieliśmy jakiś pomysł, ale jednak zabrakło nam składników. No i teraz co z tym jednym produktem zrobić? Szukajcie w internecie, naprawdę tam można znaleźć mega ciekawe, szybkie i proste przepisy. Natomiast na co dzień, mimo wszystko, stawiałabym na takie przepisy, które macie sprawdzone, które lubicie. Też Wam polecałam, żeby zrobić sobie taką listę przepisów ekspresowych albo awaryjnych, które właśnie albo robicie, kiedy nagle nie macie czasu, potrzebujecie wykombinować jakiś obiad w kilka minut, albo właśnie nie zaplanowaliście sobie posiłku na dany dzień, ale macie w domu jakieś podstawowe składniki, z których można coś wyczarować. Wtedy warto sięgnąć właśnie po taką listę przepisów awaryjnych.
Też nie ma wtedy kombinowania. Co ja mam ugotować? Zerkacie sobie na swoją listę, wiecie co lubicie, wiecie jakie składniki macie w domu i raz, dwa możecie wyczarować szybko obiad. No i właśnie ja się tak na co dzień staram robić, że szykuję sobie na cały tydzień przepisy, które znam, które wiem, że lubimy, które wiem, że na pewno zjemy i my z chęcią z Aleksem, ale też i chłopcy. Natomiast takie eksperymentowanie zostawiam sobie na raz na jakiś czas, kiedy wiem, że będę mieć więcej czasu na eksperymenty, kiedy wiem, że chłopcy mi pozwolą też gotować, no bo słyszycie, że nie zawsze się da, szczególnie kiedy są super zabawy w kuchni pod nogami, kiedy ja akurat gotuję. Więc eksperymenty zostawiam sobie raz na jakiś czas. Ja bardzo lubię gotować, lubię odkrywać nowe przepisy, natomiast na co dzień jednak cenię sobie to, żeby gotować szybko, żeby nie musieć przy garach stać zbyt długo, no bo właśnie przy dzieciach różnie to bywa i wiecie, wciągniecie się w wir gotowania, ale potem nagle nie możecie dokończyć, bo coś się zdarzy, wasze dzieci was potrzebują albo cokolwiek innego, więc eksperymenty zostawiam sobie raz na jakiś czas. Kupuj sezonowo i lokalnie. Lokalnie nie zawsze znaczy taniej. Na przykład u nas w Niemczech, tutaj u mnie w Rheine, na ryneczku są super produkty, natomiast one mają ceny moim zdaniem kosmiczne. Szczególnie teraz myślę właśnie w czasach pandemii, kryzysu i tak dalej, te ceny są naprawdę wysokie. Ale to są produkty bardzo często ekologiczne, więc logiczne, że te naturalne kosztują więcej, chociaż dla mnie to jest w ogóle niezrozumiałe, żeby coś, co jest naturalne, kosztowało więcej niż chemia, no ale takie mamy niestety czasy, że za produkty ekologiczne płacimy więcej. Natomiast mimo wszystko bardzo dużo da się zaoszczędzić na produktach, które są sezonowe. Teraz mamy sezon na dynię, która kosztuje naprawdę niewiele. Mamy sezon na śliwki. Ostatnio wrzucałam Wam shorta z owsianką kakaową, właśnie spieczoną w cynamonie śliwką. Zerknijcie jeszcze, jeśli jeszcze nie widzieliście. Warto się rozeznać, w jakim czasie, na jakie produkty jest sezon, żeby kupować je taniej. Bardzo żałuję, że w tym roku nie udało mi się jakoś tak częściej kupować szparagów, bo uwielbiamy. Jakoś mi ten sezon na szparagi przyleciał. Oczywiście co roku korzystam z sezonu na truskawki. Nie lubię tych pakowanych w plastik, takich wiecie, gigantów i tak dalej, bo moim zdaniem one są bez smaku, więc też się zawsze cieszę, jak przychodzi sezon na truskawki. No wtedy te produkty naprawdę nie kosztują wiele i można sporo zaoszczędzić. A wracając jeszcze do produktów lokalnych, to niekoniecznie musicie kupować produkty od rolnika, który gdzieś tam niedaleko Was mieszka. Warto się rozeznać, jakie produkty są po prostu polskie, jakie pochodzą z naszego regionu.
Albo w moim przypadku tutaj z regionu Niemiec, nie kupować produktów, które pochodzą z Brazylii, z Maroku, z Peru i tak dalej, tylko kupować produkty, które rosną w Niemczech albo rosną w Polsce, na przykład jabłka, gruszki, to są tak popularne owoce, które właśnie rosną i tu, i tu. No i wcale nie trzeba kupować nie wiadomo jakich owoców, które pochodzą z drugiego końca świata. Oczywiście eksperymenty, próbowanie, wiecie, odkrywanie nowych smaków jest fajne, natomiast może zrujnować wasz budżet, więc warto sobie takie przyjemności zostawić na raz na jakiś czas, a na co dzień korzystać właśnie z produktów, które są lokalne i które są sezonowe. Czytanie etykiet i taka lista ulubionych produktów. Ja mam zawsze w głowie zapisane, co w moim domu musi być zawsze, czyli na pewno jakaś passata albo pomidory w puszce. Zawsze mam jogurt grecki, bo po prostu uwielbiam i też wykorzystuję nie tylko tak po prostu jako jogurt do granoli, do płatków owsianych, ale też bardzo często na bazie jogurtu greckiego robię różne sosy. Zawsze mam w domu sos sojowy, zawsze mam <laughs> jakiś makaron, zawsze mam jakiś ryż. Mam taką listę produktów, które lubimy, które zawsze mam w domu i też dzięki temu, że te produkty już znam, nie muszę czytać składów na opakowaniu, bo wiem, że te produkty są po prostu dobre, nie mają żadnej chemii w środku. Warto zdecydowanie czytać etykiety produktów, warto wybierać te, które mają krótki, prosty skład, no ze względu oczywiście na własne zdrowie. Natomiast właśnie ja się cieszę, że już mam taką listę produktów, które kupuję zawsze albo praktycznie zawsze. Dzięki temu też oszczędzam czas, nie muszę tych etykiet czytać, bo już te produkty bardzo dobrze znam i wiem, że mają dobry skład. Warto też zainteresować się gotowcami. Oczywiście takimi gotowcami, <laughs> które mają dobry skład, które nie mają tam całej tablicy Mendelejewa. Bo gotowce mogą nam w różnych awaryjnych sytuacjach po prostu uratować życie. Zamiast zamawiać jakiegoś burgera czy nie wiadomo co, nie wiadomo <laughs> jakiego pochodzenia, może warto postawić na takiego gotowca, który już znacie, wiecie, że ma całkiem spoko skład, na przykład jakieś, nie wiem, wegetariańskie czy wegańskie burgery, albo jakieś tam inne rzeczy. No tych produktów gotowych jest teraz mnóstwo, które mają fajny skład. Oczywiście tu nie chodzi o to, żeby to była podstawa naszej diety, ale raz na jakiś czas takie produkty naprawdę mogą uratować nam życie i zamiast kupować jakiś byle jaki fast food, może lepiej zjeść takiego gotowca, ale zrobionego w domu. Zawsze do takiego gotowca możecie dodać jakieś warzywa.
Jeżeli mówimy na przykład o obiedzie, nie? I już ten posiłek będzie mimo wszystko, mimo że to jest gotowe, to będzie zdrowszy niż kupiony byle gdzie fast food. Wybaczcie, poruszyłam sobie tutaj kamerą i widzę, że trochę zmieniłam kadr, ale to, co chciałam Wam powiedzieć, to to, że ja też w domu mam często takie gotowe produkty, które <laughs> ratują mi skórę. Na przykład jakieś wegańskie burgery, jakieś humusy, takie wiecie, gotowe pasty kanapkowe. Kiedy nie wiem co na śniadanie, to biorę sobie właśnie jakąś taką pastę z dobrym składem. Bardzo lubię pasty polskie, marki na przykład Primavika, Wawrzyniec, Warzywo na pieczywo. To są pasty, które mają fajne składy i są przepyszne. Na dodatek są w słoikach szklanych, więc to też jest super, mniej plastiku. Więc warto sobie znaleźć takie gotowce, które będą Wam ratować sytuacje awaryjne, kiedy nie będziecie mieć czasu, ochoty na gotowanie. Warto również zastanowić się nad ograniczeniem mięsa, ale to z tego względu, że po pierwsze jedzenie mięsa nie jest ekologiczne, ale też po drugie dobre mięso kosztuje, naprawdę dużo potrafi kosztować dobrej jakości mięso, więc jeżeli chcemy troszeczkę nasz budżet podreperować, nie chcemy tyle wydawać na zakupy, to może warto jest raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu zrezygnować z jedzenia mięsa na rzecz jakiegoś dania roślinnego. Będzie to dobre dla planety, będzie to dobre dla naszego budżetu. Można dzięki temu też odkryć fajne, ciekawe, pyszne, roślinne przepisy. Warto też super popularne superfoods zamienić na nasze polskie superfoods, na nasze polskie produkty, które mają bardzo dużo witamin. Nasiona chia stały się ostatnio bardzo popularne i teraz kosztują naprawdę niewiele, ale pamiętam, jak one się gdzieś zaczęły na rynku pojawiać, to potrafiły naprawdę bardzo dużo kosztować. Tak samo jagody goji, nie wiem jak się czyta, też potrafiły dużo kosztować. Spirulina. No wiecie, tych superfoods jest naprawdę mnóstwo. Często są to produkty bardzo egzotyczne, a tak naprawdę kuchnia polska i nasze produkty polskie potrafią być niesamowicie wartościowe, tylko wystarczy je odkryć. Ja tak otworzyłam sobie głowę na polskie superfoods dzięki Agnieszce Cegielskiej i jej książce Naturalnie. Mam obie części właśnie Naturalnie, Naturalnie 2. I tam jest bardzo dużo ciekawych informacji o polskich, prostych produktach, które są bombami witaminowymi. Na przykład nasza polska aronia, dzika róża, jarmuż. Jest mnóstwo takich produktów, które warto wprowadzić w dietę. One wcale też nie kosztują dużo. Często są o wiele tańsze niż te zagraniczne superfoods, a mają takie same, jak nie lepsze właściwości. Więc tutaj można podreperować i swój budżet, i na pewno zyska na tym również dieta. No i coś, co się u mnie też bardzo sprawdza, to zupy, koktajle i warzywa, owoce jedzone na surowo.
Miałam taki problem jeszcze tak niedawno, że miałam ciągle wrażenie, że ja jem przecież cały czas za mało tych warzyw i owoców. Niby gdzieś tam coś dodawałam do obiadu czy do śniadania, ale cały czas miałam takie przekonanie, że jem tego za mało, więc zaczęłam zdecydowanie częściej gotować zupy. W zupach można przemycić naprawdę różnego rodzaju warzywa. Tak samo jeśli chodzi o koktajle. Koktajl czy sok wyciskany, taki świeżo wyciskany na bazie przede wszystkim warzyw jest u nas codziennie. Teraz zdecydowanie bardziej koktajle, ale Niko też uwielbia, właśnie mój starszy syn uwielbia ze mną przygotowywać świeżo wyciskane soki. I wtedy mamy oboje frajdę, ale też wiem, że dzięki temu zjadamy naprawdę bardzo duże ilości i warzyw, i owoców. Zdecydowanie zyskuje na tym nasza dieta, ale też staramy się właśnie wybierać takie produkty, które są sezonowe i które tutaj pochodzą z Niemiec, seler naciowy, właśnie często korzystamy z marchewek, z jabłka. Czasami używamy też pomarańczy, ale wybieramy te, które pochodzą z okolic Walencji, a nie które tam przychodzą do nas z Afryki czy z Ameryki Południowej. Więc staram się czytać etykiety i stawiać na warzywa i owoce tutaj pochodzące bardziej z Niemiec, chociaż też nie ukrywam, że bardzo lubimy <laughs> banany. Banany niestety w Niemczech jeszcze nie rosną, ale wiecie, tu wchodzi w tym wszystkim o to, żeby znaleźć równowagę w robieniu zakupów, w tym, co gotujemy, żeby po prostu czuć się z tym wszystkim, co robicie dobrze, czyli żeby i wasz budżet nie cierpiał, żeby znaleźć sobie takie produkty, które wam smakują, ale które właśnie tego budżetu nie rujnują, ale jednocześnie jeść zdrowo, wybierać takie produkty, które będą wartościowe, no i właśnie przede wszystkim takie, które będą wam smakować, których przygotowywanie będzie dla was proste, ale też których jedzenie będzie wam sprawiać przyjemność, będzie to, wiecie, przyjemność dla kubków smakowych. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się przydał. Dajcie znać, jak Wy planujecie zakupy, jak Wy jecie, czy kuleje u Was jedzenie warzyw i owoców, czy może wręcz przeciwnie, macie jakieś fajne metody, żeby wprowadzić więcej warzyw i owoców do diety dla Was jako dorosłych, ale też jeżeli macie dzieci, jak przemycacie <laughs> dzieciom tego typu produkty. Jestem bardzo ciekawa, jak to jest u Was w domu, co się u Was sprawdza. Piszcie koniecznie komentarze. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, dajcie kciuki do góry, będzie mi ogromnie miło i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam, buziaki, pa pa!